Cześć, witam Was na moim kanale. Ostatnio pisałem informację, że należy zmienić program CMS na VMS. A dlaczego? Ponieważ jak widzicie powstają różne nowsze kamery i te nowsze kamery są przystosowane do aktualnego programu. Natomiast CMS jest nieaktualny z 2019 roku, a VMS jest z tego roku. Dlatego też obsługuje dane kamery. Na przykład może wyświetlić obraz szerokokątny, bądź też w przypadku kamery, która posiada dwa obiektywy, może też zoomować na ekranie, co też Wam pokażę. Ale też pokażę Wam różnicę między CMS-em i VMS-em, jak również pokażę Wam instrukcję odnośnie tego VMS-a, jak dodać kamerkę, jak pobrać nagrania, więc zabieramy się do roboty i zapraszam Was do oglądania. Więc tak, na początek skąd pobrać ten program? Oczywiście z naszej strony ozikam.pl. Po wejściu na stronę wchodzimy w kamery IP, następnie tutaj wyszukujemy sobie aplikację iCSee i obojętnie którą kamerę wejdziecie sobie, możecie w opisie, zawsze o tym mówię, w opisie macie link do instrukcji danej kamery, czyli jeżeli zakupicie sobie kamerę, model taki, to w opisie macie instrukcję do tej kamery, tak? Czyli jeżeli przejdziemy sobie do innej kamery, załóżmy szerokokątnej, to też tutaj w opisie macie link do instrukcji. I tak samo z innymi kamerami. Zawsze jest link w opisie. Ale program VMS możecie pobrać tutaj w tym miejscu na Windows. Pobieramy sobie taki program. Jak mamy program pobrany, przechodzimy do folderu pobranego. I teraz musimy wypakować go, ponieważ ten program jest w formacie zip. I wyodrębnij wszystkie, na przykład jeżeli nie macie jakiegoś zipa zainstalowanego. Po wypakowaniu, jak widzicie, znajduje się spolszczenie, nasz program i taka instrukcja krótka przygotowana przeze mnie. Więc najpierw instalujemy sobie program VMS. Więcej informacji, uruchomimy to. Tutaj, jak widzicie, język jest angielski. OK. Tutaj klikamy tylko dalej, dalej. Nie zmieniamy tej ścieżki, tylko robimy install. Jak już zainstalujecie, odznaczacie tutaj ten ptaszek, żeby nie uruchamiać jeszcze VMS-a. Robimy finish. Teraz musimy zainstalować spolszczenie. Klikamy dwa razy. Znowu więcej informacji, uruchomimy to. Dalej, dalej, tak, instaluj. I robimy zakończ. W tym momencie mamy program VMS spolszczony. Spolszczenie może nie jest najlepsze, ale myślę, że wystarczy. Teraz, zanim jeszcze uruchomimy nasz VMS, podłączymy sobie jakąś kamerkę. Na przykład taką kamerę z dwoma obiektywami. Kamera się nam jeszcze uruchamia, ale teraz pokażę Wam jedną rzecz. Jak mieliście CMS-a, twórzmy sobie CMS, musieliście taką kamerkę dodać w sposób system, urządzenia. Tutaj musieliście dodać sobie na przykład dodaj urządzenie, wyszukać sobie kamerę. I często było tak, że nie znajdywał Wam program danej kamery, albo jak znajdował, to dużo problemów jeszcze mieliście innych po drodze. Więc tutaj spróbujmy sobie dodać dwa obiektywy.
Robimy OK. Otworzyło się następne okno i teraz znowu musimy dwa razy kliknąć, żeby wyświetliło się tutaj okno. Obraz sobie obróćmy. Tutaj możemy oczywiście podglądać z tej kamerki, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tylko jak widzicie, żeby przybliżać, oddalać na tej kamerze, musimy sobie tutaj wejść w PTZ i tutaj mamy zoom, tak? Możemy w ten sposób sobie oddalać. Zaraz Wam pokażę różnicę na VMS-ie. Więc teraz widzicie tą kamerkę na programie CMS, jak dodawaliśmy i jak widzimy obraz. Teraz patrzmy, jak odbywa się to na VMS-ie. Czyli pierwszy raz otwieramy VMS i będziemy dodawać tą kamerkę. Tutaj automatycznie mamy wpisane hasło, robimy tylko zaloguj i zobaczcie, automatycznie program pyta nas się, czy dodać urządzenie automatycznie. Tak, my chcemy w przypadku tej kamery dodać to automatycznie. Tak. I czekamy 10 sekund, tak, leżymy, kawę pijemy, a program robi wyszukiwanie kamery za nas. Więc po prostu pozostaje nam czekać. I zobaczcie, automatycznie program dodał nam tą kamerkę. Jest połączenie. Co pozostaje? Pozostaje wejść tutaj na główną stronę i wyświetlić obraz. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie możemy wyświetlić obraz kamery. Po prawej stronie mamy nasze urządzenie. Możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy i kliknąć strumień główny, bądź też dwa razy na nasze urządzenie i też wyświetli się obraz. I teraz zobaczcie, dwa razy sobie kliknę, żeby wyświetlić na pełnym ekranie i w tym przypadku tutaj mam możliwość zoomowania, czyli przybliżania i oddalania obrazu. To jest pierwsza różnica odnośnie tej kamerki. Mogę oczywiście sobie w tym miejscu też to robić, tak, zwiększanie, zmniejszanie. Czyli mam wszystko pod ręką tak naprawdę. Obracanie. Wiadomo, że trzeba się do tego przyzwyczaić wszystkiego, ale moim zdaniem to jest kwestia po prostu czasu i jeżeli użytkuje się dany program, to też się oswaja z nim. Więc to mi się bardziej podoba, jeżeli chodzi o to. Drugą różnicą odnośnie CMS-a i VMS-a to jest na przykład pobieranie plików. Zobaczcie, na CMS-ie będziemy pobierać. Na CMS-ie plik rejestratora, wybieramy sobie urządzenie, kanał, no i robimy wyszukaj, tak? Mamy tutaj nasz plik, weźmy sobie ostatni, robimy załaduj, wybieramy AVI, przeglądaj, na przykład niech zapisze nam na pulpicie. OK, OK. Załadowany. Przechodzimy do pulpitu, mamy plik AVI, próbujemy go otworzyć prawym przyciskiem myszy.
Otwórz za pomocą i wybierzmy VLC.
Na CMS-ie plik rejestratora wybieramy sobie urządzenie, kanał, no i robimy.
Dźwięk mamy, ale nie mamy obrazu.
Na CMS-ie plik rejestratora wybieramy sobie urządzenie, kanał, no i robimy.
Widzicie, mimo tego, że pobieramy na CMS-ie, ta kamera już ma nowsze oprogramowanie i nie mamy obrazu właśnie z tego. Teraz, jeżeli chcemy na VMS-ie to samo zrobić, jeżeli chcemy plik pobrać na VMS-ie, musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. Wejść w ustawienia systemowe i tutaj format pobierania, odtwarzania wybrać sobie AVI. Następnie ścieżkę, gdzie chcemy zapisać nasz plik. Robimy przeglądaj. Też weźmy sobie pulpit, wybierz folder i potwierdź, czyli zapisać nasze ustawienia. Jak mamy już zapisane nasze ustawienia, możemy sobie tutaj zamknąć ustawienia systemowe. Główna strona programu, wybieramy odtwarzanie. I teraz tak, tutaj mamy po prawej stronie urządzenie i wybieramy naszą kamerkę. Zaznaczamy, następnie robimy wyszukaj i załóżmy tutaj ostatnie, tak, pobieramy sobie taki plik, czyli mamy ikonkę pobierania. Widzieliście, pobrało nam się bardzo szybko zresztą. I też mamy tutaj nasz plik. I widzicie, ikonka jest ta sama. Robimy prawym przyciskiem myszy, otwórz za pomocą VLC.
Główna strona, odtwarzanie.
Widzicie różnicę? Tu mamy obraz, a tutaj nie mamy obrazu.
Na CMS-ie plik.
Ze względu na to, że zmieniła już się kompresja. Bierzmy sobie drugi. Tutaj możemy przejść bezpośrednio do tego pliku. Otwieramy prawym przyciskiem myszy, otwórz za pomocą VLC. Mamy każdy jeden plik, który pobierzecie, wtedy macie obraz z niego, nie musicie konwertować, nic nie musicie robić, ten program za Was przekonwertuje. Co jest jeszcze fajnego w tym programie? Podczas odtwarzania, tutaj widzicie, są jakieś komunikaty, ale możecie sobie ustawić, żeby też były głosowe komunikaty. CMS sobie, albo dobra, CMS jeszcze zostawmy, jeszcze pokażę Wam na przykładzie tej kamery panoramicznej jedną rzecz, ale pokażę Wam też komunikaty, czyli tutaj konfiguracja alarmu i wystarczy, że tutaj sobie na przykład chcecie zaznaczyć detekcję ludzi, żeby po wykryciu ruchu człowieka kamera zgłosi alarm, ale program wyda komunikat. Zobaczcie, robimy potwierdź, przechodzimy do obserwacji i teraz, jeżeli kamera mnie wykryje, może wyjdę z obiektywu i jak wejdziemy,
Detekcja człowieka.
słyszeliście?
Detekcja człowieka.
Program na komputerze mówi Wam detekcja człowieka. Jeżeli będziecie mieli na przykład kamery z wykrywaniem twarzy, byście mogli sobie zaznaczyć tutaj detekcja twarzy i też komputer by wydał dźwięk w ten sposób.
Detekcja twarzy.
Tak. Tutaj są też komunikaty w języku polskim.
Detekcja ruchu. Kamera została zasłonięta. Utrata wideo. Alarm zewnętrzny. Detekcja człowieka. Detekcja twarzy. Dysk jest już pełny. Błąd dysku. Kształt samochodu został wykryty.
Czyli w przypadku wykrywania samochodu, oczywiście kamera musi posiadać taką funkcję, żeby te komunikaty były wydawane. Domyślnie jest to odznaczone. Jeżeli chcemy skonfigurować sobie kamerę, ponieważ chcemy wejść w konfigurację, to jest konfiguracja urządzeń. I tutaj w tym przypadku mamy właśnie informację, wersję kamery, ustawienia systemowe. W tym miejscu właśnie między innymi możecie ustawić godzinę, datę. Warto sobie to ustawić, bo na aplikacji, jeżeli to robicie, to tylko synchronizujecie. Jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Jeżeli dodajecie daną kamerę, załóżmy po kablu macie kamery w pobliżu, doda nam kamerkę, tak sobie bierzemy, dodajemy, otwieramy obraz i tutaj mamy informację, żeby zmienić hasło. Ustawiamy sobie hasło, na przykład kamera 1, 2, 3, kamera 1, 2, 3, pewnie. Mamy kamerę i mamy zmienione hasło, tak, na kamerze. Więc teraz usuniemy sobie dodawanie kamer i tutaj usuniemy tą kamerkę, usuń, tak. No i załóżmy, weźmiemy jeszcze raz sobie program, uruchomimy. Tak, czyli teraz kamerka ma hasło, zaloguj. Też robimy automatycznie, żeby nam program dodał taką kamerkę. I zobaczcie, program dodał, ale macie tutaj błąd hasła. I w tym przypadku trzeba nacisnąć ten ołówek, czyli edytuj i wpisać tutaj hasło. Kamera 1, 2, 3. Natomiast, jak zauważycie, nazwa urządzenia możecie wpisać sobie kamera. Co chcecie tak naprawdę. Grupa domyślna tu nic. I teraz wybierz logowanie, mamy po adresie IP. Jeżeli będziecie prowadzili podgląd z kamery w tym samym miejscu, gdzie jest zamontowana kamera, czyli w domu, gdziekolwiek, to możecie używać adres IP. Będzie to na pewno dużo szybsze połączenie. Natomiast jeżeli chcecie używać kamery zdalnie, czyli kamera będzie na działce, a Wy chcecie w domu podejrzeć sobie obraz, to musicie dodać jako Cloud ID. I w tym przypadku, w przeciwieństwie do CMS-a, uzupełnia nam się to wszystko automatycznie, więc tylko pozostaje wpisać hasło kamera 123 w moim przypadku, ponieważ ja ustawiłem do tej kamery takie hasło.
Pamiętajcie, jeżeli Wy ustawicie inne hasło do kamery, to pamiętajcie, że hasło nie ma nic wspólnego z hasłem do aplikacji. Aplikacja to jest jedno, kamera to jest druga rzecz, tak? Czyli możecie mieć 10 kamer i do każdej z kamer inne hasło, a możecie mieć to samo hasło. Więc mam hasło, klikam OK, błąd hasła jest, czekamy, połączone, tak? Mamy kłódeczkę, bezpieczeństwo hasła, czyli zabezpieczone. Pokażę Wam jeszcze na przykładzie tej kamerki. Moglibyśmy uruchomić jeszcze raz program, żeby dodał nam automatycznie, ale możemy przecież sami wyszukać. Szukaj IP i program nam wyszuka kamerkę. Dodajemy sobie, mamy tu poniżej, ona na razie nie jest zabezpieczona hasłem, więc automatycznie nam się połączyła kamera. Dwa razy i zobaczcie, mamy szeroki kąt, ale on nie jest symetryczny. Aby wyświetlić obraz rzeczywisty z kamery, należy tutaj wejść w tryb automatyczny i kliknąć oryginalny. I wtedy mamy tak naprawdę prawidłowy obraz, czyli prawidłowy wyświetlany z tej kamery, bo on jest szerokokątny, ten obraz. I to wszystko na dzisiaj. Widzieliście różnicę między CMS-em, VMS-em. Ja proponuję już przesiąść się w tym momencie na program VMS. Będzie dużo łatwiej oswoić się z tym programem, bo prędzej czy później i tak będziecie musieli przesiąść się na ten VMS. Jeżeli szybciej to zrobicie, szybciej się po prostu z nim oswoicie. Tak jak mówię, pokazują się coraz nowsze kamery i na programie CMS będzie coraz trudniej je obsługiwać. Na razie jeszcze obraz można wyświetlać, można je konfigurować, ale w przyszłości, jeżeli będą się pojawiały coraz to nowsze kamery, to już może być znacznie większy problem właśnie z korzystaniem z danej kamery. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć.